Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.
Sponsorem programu jest Prawo i Transport, reprezentujący przewoźników przy kontrolach firm.
Sponsorem audycji jest Experior Transport, zatrudniający polskich kierowców w U S A.
Sponsorem programu jest Fuchs, producent olejów do nowoczesnych silników samochodów ciężarowych.
Witajcie. Przed nami kolejny odcinek programu, w którym zajmiemy się cięższą motoryzacją. Posłuchajcie, co przygotowaliśmy na dziś. Zajrzymy do amerykańskiego zakątka na Master Trucku. Podpowiemy, jak rozliczać kierowców. Damy jeszcze jedną przestrogę z przejazdów. I zajrzymy do salonu z manami T G E. Pal maszynę! Będzie w tym odcinku o najnowszym dziecku Mana i niebezpiecznych przejazdach, ale najbardziej zaciekawia mnie Ameryka na Master Trucku. Zaczynajmy więc tradycyjnie stroboskopem.
Produkcja śmieci rośnie w zatrważającym tempie i nie można tego problemu lekceważyć. Skuteczną walkę z odpadami trudno sobie dziś wyobrazić bez specjalnych ciężarówek. Jedna z nich, D A F C F, z zabudową firmy Ekocel trafiła w nasze ręce. Wynikami sprawdzianu podzielimy się z Wami już wkrótce. Pozycjonowana strona internetowa informuje, że na portalu Promescat możemy opracować sobie trasę podróży turystycznej lub transportu ładunku. Jest to możliwe dzięki temu, że w ofercie znajduje się ponad trzysta najpopularniejszych europejskich połączeń promowych. Na tym jednak nie koniec. Wystarczy nawiązać kontakt z przedstawicielem firmy, który ma dostęp do wielu innych ofert i już można skorzystać z mostów, tuneli czy połączeń kolejowych. Planowanie trasy ułatwia jedna z udostępnianych przez portal opcji, którą nazwano Obserwatorium Promowe. W tej zakładce dostępna jest mapa nawigacyjna przedstawiająca obecne położenie jednostek promowych, zarówno tych na morzu, jak i oczekujących w portach. System stworzono po to, by usprawnić komunikację między statkami i zminimalizować ryzyko kolizji na morzu. Szybko okazało się, że jest on użyteczny również przy planowaniu podróży, więc przedsiębiorcy mogą teraz dokładniej planować czas przejazdu ciężarówek pomiędzy różnymi punktami na transportowej trasie.
Pieszy jest niechronionym uczestnikiem ruchu drogowego i w kolizji z pojazdem jego szanse są praktycznie równe zeru. Newralgicznymi miejscami są przejścia będące skrzyżowaniami, na których przecinają się drogi pieszych i pojazdów. Opolska policja postanowiła przypomnieć o tym zmotoryzowanym i urządziła akcję prewencyjną na jednym z takich miejsc. Jej wyniki przedstawimy już wkrótce. Już po raz trzeci w Opolu kilku fascynatów zabytkowej techniki motoryzacyjnej zorganizowało gwiaździsty zlot. Celem były błonia restauracji Zagłoba w Grudzicach. Zjechały się tam konstrukcje kołowe wyprodukowane do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, bo takie założenie przyjęli sobie organizatorzy. Były samochody, motocykle, a także rowery. Pośród tych już rzadko spotykanych na drogach pojazdów znalazł się nawet traktor, a także czynnie uczestniczące jeszcze w wyścigach zabytkowe Maserati z sześćdziesiątego ósmego roku. W opolskiej imprezie chodziło jednak o rywalizację innego rodzaju.
Nie jest to typowy rajd, nie jest to typ, typowy przejazd na czas. To nie są konkurencje sprawnościowe, typowo samochodowe, motocyklowe.
Jak wyglądały zmagania weteranów szos i nie tylko, pokażemy wkrótce w programie Na Osi. Paccar, w skład którego wchodzi D A F, opublikował wyniki finansowe osiągnięte w pierwszym półroczu dwa tysiące siedemnastego roku. Koncern zanotował blisko dziewięć miliardów dolarów przychodów netto i ponad sześćset osiemdziesiąt milionów dolarów zysku netto. Publikacja zawiera także ocenę europejskiego rynku ciężarówek, który według ekspertów Paccara powinien wchłonąć ogółem około trzystu tysięcy pojazdów powyżej szesnastu ton D M C. D A F ma ochotę na kilkanaście procent tego wolumenu, a w ich zdobyciu wydatnie może pomóc polski rynek, w którym marka zamknęła półrocze ponad dwudziestoprocentowym udziałem. Główną w tym zasługę ma nieustannie modernizowany model X F, którego najnowsza wersja oferuje niższe o kilka procent zużycie paliwa. dziewięćdziesiąt pięć lat temu, jedenastego września tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, powstała brytyjska firma motoryzacyjna Jaguar. Założona przez Sir Williama Lyonsa, firma zaczynała od produkcji motocyklowych wózków bocznych. Po pięciu latach ruszyła produkcja aluminiowych nadwozi na zamówienia innych producentów. A pierwszy samochód oznaczony symbolem S S jeden pojawił się w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku. Po kolejnych dwóch latach wraz ze sportowym modelem S S sto narodziła się nazwa Jaguar, która zaraz po drugiej wojnie światowej zastąpiła dwie litery S w nazwie firmy i oznaczeniach modeli, aby unikać skojarzeń z hitlerowskimi oprawcami spod znaku S S. Marka jest certyfikowanym dostawcą brytyjskiej rodziny królewskiej, a modelem X J wożeni są angielscy premierzy. Jaguar należy obecnie do indyjskiego Tata Motors.
MAN produkował kiedyś mniejsze ciężarówki, a ostatnio postanowiono podbić ten segment ponownie. Pierwszy w Europie salon, w którym oferowany będzie model T G E, powstał w Warszawie. Zobaczcie.
Pod koniec czerwca w siedzibie firmy MAN Truck and Bus Polska w Wolicy odbyło się uroczyste otwarcie pierwszego w Europie salonu sprzedaży MANA T G E. Oprawą wydarzenia była prezentacja pojazdów, porównanie ich z konkurencją oraz jazdy testowe.
Dzisiaj mamy tutaj rzeczywiście szczególny dzień, dlatego że otworzyliśmy pierwszy salon samochodów dostawczych firmy MAN w Europie i tym bardziej jest nam miło, że odbyło się to w Polsce, w miejscu, gdzie te samochody są produkowane. Są produkowane w fabryce we Wrześni.
Zgodnie z założeniem koncernu w placówkach mają powstać wydzielone przestrzenie handlowo-serwisowe dla modeli T G E.
Salon samochodów dostawczych MANA tutaj w Wolicy pod Warszawą powstał w rekordowym czasie, dwunastu tygodni i tutaj każdy dzień grał rolę, dlatego że na dwudziestego ósmego czerwca zdecydowaliśmy się, żeby oficjalnie ten salon oddać do użytkowania.
MAN ma wyjątkowe doświadczenie w projektowaniu, produkcji i dystrybucji pojazdów.
My jesteśmy jako MAN firmą pojazdów użytkowych. Od stu lat zajmujemy się tylko i wyłącznie pojazdami użytkowymi. Nasi klienci bardzo dobrze nas znają, a my bardzo dobrze znamy potrzeby klientów i to właśnie podejście od strony rynku samochodów ciężarowych jako pierwsi chcemy wprowadzić na rynek samochodów dostawczych.
Postawiono także na profesjonalną obsługę na drodze.
Do tego mamy specjalne narzędzia znane z rynku pojazdów ciężkich, jak na przykład dwudziestoczterogodzinny, siedem dni w tygodniu serwis na wypadek awarii, jak samochody Mobile dwadzieścia cztery, Mobile dwadzieścia cztery, które jeżdżą do klientów z naszą załogą, z ludźmi z MANA, którzy są w stanie pomóc na drodze. To nie działa tylko w Polsce, działa w całej Europie.
To ważny argument. Kolejnym elementem ze świata ciężarówek dostępnym dla klientów T G E jest odmienna lokalizacja warsztatów i inne zwyczaje obsługowe.
Dogodna lokalizacja serwisów, które nie są w centrach miast, przy głównych arteriach drogowych, możliwość po prostu przyjechania z marszu bez wcześniejszego kontaktu telefonicznego, możliwość uzyskania samochodu zastępczego, takiego jakim się użytkowało.
Najczęściej powtarzanym pytaniem było, kiedy ruszy sprzedaż T G E. W końcu otrzymaliśmy odpowiedź. Ruszyła następnego dnia po otwarciu tego salonu. Ale dopiero po wyjechaniu z niego zaczyna się prawdziwe życie każdego MANA T G E. Wtedy naprawdę widać troskę producenta o użytkownika pojazdu.
Po pierwsze, oferta kontraktów serwisowych, bardzo modułowa struktura, przejrzysta dla klienta, duże możliwości elastycznej budowy oferty, ściśle dostosowanej do indywidualnych potrzeb klienta, również wydłużone gwarancje. Ważną informacją jest to, że MAN T G E będzie miał standardową dwuletnią pełną gwarancję, ale oczywiście klient może dokupić wydłużony pakiet w różnych konfiguracjach, czy to cały pojazd, czy układ napędowy.
Co ciekawe, wszystkie te pakiety usług i przywilejów będą dostępne nie tylko dla flot, ale i dla użytkownika z jednym autem.
Jest to standardowe portfolio dla każdego naszego klienta. Wszystkie standardy, które mamy u siebie, przenosimy do nowego rynku, nowego segmentu rynku. Klient będzie miał do dyspozycji naszą pełną sieć serwisową, czyli wszystkie serwisy, które w tej chwili współpracują z nami, jeśli chodzi o usługi serwisowe, będą również obsługiwać pojazd MAN T G E.
Wiele wskazuje na duży sukces tego modelu na polskim rynku. Manie T G E życzymy Ci powodzenia.
MAN, przenosząc swoją filozofię z dużych ciężarówek na dostawczaka, otwiera temu modelowi drogę do sukcesu. Zapraszam teraz na chwilkę przerwy, a zaraz po niej Master Truck Made in U S A. Jak radzić sobie z rozliczaniem kierowców? Czego nie robić na przejazdach kolejowych? Wracamy za momencik.
Sponsorem programu jest Opoltrans, autoryzowany dealer naczep Mega.
Sponsorem programu jest Prawo i Transport, reprezentujące przewoźników przy kontrolach firm.
Sponsorem audycji jest Experior Transport, zatrudniający polskich kierowców w U S A.
Sponsorem programu jest Fuchs, producent olejów do nowoczesnych silników samochodów ciężarowych.
Zobaczcie teraz, jakie zachowania kierowców można dostrzec na przejazdach kolejowych i do czego taka niefrasobliwość doprowadza.
W naszym krótkim cyklu oscylującym wokół przejazdów kolejowych chcemy przede wszystkim uświadomić zarówno pieszym, jak i zmotoryzowanym, którzy muszą pokonać torowisko, że jest to wyjątkowe skrzyżowanie i musimy tam dostosować się przede wszystkim do dwóch podstawowych zasad podkreślanych w naszym kodeksie drogowym. Są to szczególna ostrożność oraz ograniczone zaufanie.
To, o czym koniecznie trzeba wspomnieć, to zdrowy rozsądek, ponieważ e, oprócz zasad ruchu drogowego, oprócz e, urządzeń, sygnalizatorów, mamy jeszcze no, jakby szczególne warunki, na przykład warunki pogodowe, czy to deszcz, czy mgła, które ograniczają widoczność, ograniczają e, możliwości hamowania w przypadku na przykład śliskiej nawierzchni i musimy to też uwzględnić przy przekraczaniu przejazdów. Dotyczy to wszystkich kierowców, żeby zawsze Pamiętać o tym, że jest to miejsce szczególne, że tam występują inne zagrożenia niż normalnie na drodze i żeby zachować tą szczególną ostrożność, czyli dopasować prędkość pojazdu, dopasować swoje zachowanie do sytuacji, którą mamy na drodze.
Z reporterskiego obowiązku przypominamy wszystkim, że od pewnego czasu na naszych torowiskach grasuje demon prędkości, czyli Pendolino. Jego toru jazdy i intensywności hamowania nie da się zmienić, jak zresztą żadnego innego pociągu. Odkrywamy teraz brutalną prawdę.
Obserwacja przejazdu przez kierowcę no, praktycznie zawsze umożliwia mu zahamowanie i zatrzymanie. No, w przypadku maszynisty pociągu tak nie jest. On zaciąga hamulec i po prostu czeka na to, co się wydarzy. Pociąg ma dobre hamulce, ale przy dużych prędkościach ta droga hamowania no, jednak jest dosyć długa.
Z tego też powodu wspomniane na wstępie szczególna ostrożność i zasada ograniczonego zaufania powinny zapalać się w naszych głowach jak alarmowe lampki przed każdym przejazdem kolejowym. Tym dużym, z superoprzyrządowaniem, tym z obsługującym je człowiekiem, jak również tym, który pozwala rolnikowi przejechać z jednego pola na drugie. Doskonale naświetlił to jeden z naszych rozmówców, który notabene jest zawodowym kierowcą, pamiętającym nauki ojca na temat bezpiecznych przejazdów.
Tato dał taki przykład, no jak dróżnik popije, bądź zasłabnie, bądź umrze i tych zapór nie zasłoni, to co? To wjeżdżasz bezpośrednio pod pociąg i giniesz. No tak. Przecież te przejazdy, które są z, z Krzyżem Świętego Andrzeja, tak się to nazywa, tak? Gdzie odpowiedzialni jesteśmy sami za siebie.
Może i młody nasz rozmówca, ale woli korzystać z rad bardziej doświadczonych, czego życzymy wszystkim, którzy zmagają się na co dzień z naszą niełatwą przecież drogową rzeczywistością.
Weźcie sobie te przestrogi do serca, bo przecież życie mamy tylko jedno. A teraz zajrzymy do pewnej firmy służącej przewoźnikom pomocą. Zobaczcie jaką.
Czasy, gdy firmę transportową prowadził przewoźnik do spółki z żoną pracującą w biurze, to już przeszłość. Obecnie działalność w tej branży to niezliczone ilości dokumentów, formularzy i rozliczeń. Rozrasta się przez to administracja, czyli dział nieproduktywny. Przyczyna leży w niechlubnych działaniach państw unijnych wprowadzających ograniczenia swobód transportowych i związane z tym skomplikowane przepisy. Nasze państwo także w tej dziedzinie nie odbiega od innych. Z sytuacją można poradzić sobie dwojako. Albo rozbudować działy kadr, płac i księgowości o dodatkowe stanowiska pracy, albo zdać się na zewnętrzne firmy wyspecjalizowane w przetwarzaniu całej dokumentacji. Jednym z takich podmiotów jest firma S R W.
Świadczymy outsourcing kadrowo-płacowy nie tylko dla firm transportowych, ale również dla pozostałego sektora przedsiębiorstw. Na życzenie klientów otwieramy również dział księgowości, dzięki czemu nasza spółka będzie mogła kompleksowo rozliczać przedsiębiorców.
Określenie kompleksowo to przymiotnik szczególnie interesujący przewoźników utrapionych biurokracją. Najwygodniej byłoby załatwiać sprawy pod jednym adresem, a nie osobno u kadrowej, księgowej, B H P-owca, szkoleniowca, prawnika czy tłumacza.
Zostałem klientem S R W niedawno. Bardzo sobie chwalę, bardzo fajne podejście, miła współpraca się zapowiada, a sprowadza mnie, no co, we Francji płace minimalne, jest z tym problem.
Wydaje się, że zewnętrzne firmy rozliczeniowe to jedyne wyjście z sytuacji. Własna administracja jest wygodna, ale nie zawsze tania. Ponadto firma obsługująca wiele różnych przedsiębiorstw posiada przetarte ścieżki i nie traci czasu na wyważanie otwartych drzwi. Obecnie najpopularniejszym tematem są płace minimalne.
Rozliczenie tak Miloga niemieckiego, francuskiego płacy minimalnej. Głównie po to tu jestem, żeby zobaczyć, jak sobie z tym poradzić.
Kompleksowe usługi to także różnego rodzaju formy reprezentowania klientów. Zamiast tracić czas w sądach, lepiej skorzystać z pomocy profesjonalistów. To, co dla nas może być wyzwaniem, dla firm takich jak S R W, to rutyna z gwarancją sukcesu w załatwieniu sprawy. A o to przecież chyba chodzi.
Nasza firma reprezentuje swoich klientów podczas kontroli Państwowej Inspekcji Pracy oraz Inspekcji Transportu Drogowego. Pomagamy w pisaniu odwołań od niesłusznie nałożonych sankcji, szkolimy kierowców, pomagając im uniknąć wykroczeń podczas wykonywania codziennych obowiązków zawodowych.
Oczywiście trzeba iść z duchem czasu, bo kto stoi w miejscu, ten się cofa. Trzeba być również gotowym na kolejne prawne niespodzianki.
W trzecim kwartale tego roku uruchamiamy nową usługę. Pozwoli ona na jeszcze bardziej efektywniejsze zarządzanie firmą transportową.
Decydując się na pomoc zewnętrznej firmy rozliczeniowej, zyskujemy czas i siły konieczne do prowadzenia zasadniczej działalności transportowej, pozyskiwania nowych klientów i dbania o dotychczasowych. Wydaje się, że od tego kierunku nie będzie już odwrotu. Znając polskie podejście do transportu, z pewnością znajdziemy wyjście, bo jak śpiewał klasyk, nie ma takiej rury na świecie, której nie można odetkać. Ale lepiej do takiego zadania nie podchodzić samemu, bo inny artysta nucił: znowu w życiu mi nie wyszło.
To z pewnością dobry sposób na zdjęcie z własnych barków dość uciążliwych obowiązków. Za chwilę przeniesiemy się do amerykańskiej enklawy na zlocie Master Truck, ale najpierw posłuchajcie jeszcze, co zobaczycie w następnym odcinku. Pokażemy. Zlotowe konkursy z nagrodami. Działania prewencyjne policji. Jeszcze jedno ostrzeżenie z przejazdów. Dafa dla komunalki.
Pamiętajcie o naszej stronie internetowej, ale zaglądajcie też do prasy branżowej, na przykład do Świata Opon, gdzie znajdziecie wszystkie informacje o ogumieniu. A teraz już zapraszam do Ameryki na zlocie Master Truck. Cześć!
Kultowa motoryzacja narodziła się za oceanem. Ogromne przestrzenie, sieć doskonałych dróg łącznie ze słynną Route sześćdziesiąt sześć oraz samochód, będący wyznacznikiem wolności, to ikony amerykańskiej motoryzacji. Z tych powodów nie mogło zabraknąć i nie zabrakło pojazdów Made in U S A na trzynastym zlocie Master Truck. W większości były to znane z poprzednich edycji modele. Jeszcze siedem dziesięć zlotów temu można było z nich utworzyć osobną wystawę. Dziś to niestety wymierający gatunek, tym bardziej zasługujący na uznanie. Nie oznacza to, że współcześnie nie są produkowane Macki czy Peterbilty, ale nawet najbardziej konserwatywni Amerykanie stopniowo wymieniają klasyczne ciężarówki na nowoczesne wersje, odbiegające mocno od pierwowzoru znanego choćby z filmów Konwój oraz Zabijaka z Chuckiem Norrisem w roli głównej. A propos Chucka, on też wpadł na nasz zlot, a wypatrzył go nasz człowiek od zadawania pytań.
Ja tu zawsze czuję się fantastycznie, są fantastyczni ludzie, jest bardzo dobrze zorganizowane. No, no, co dodać, co ująć, jest coraz więcej atrakcji. Są, no, zaczęło się od samochodów Master Truck, czyli piękne ciężarówki, tak zwane popularnie tiry malowane. Później dołączyły do tego samochody amerykańskie.
Gdy Chuck poszedł słuchać muzyki, to znaczy ona zaczęła go słuchać, my wróciliśmy między amerykańskie traki. Jedną z najbardziej rozpoznawalnych za oceanem marek jest Kenworth. Widowiskowym przedstawicielem tego producenta był pojazd z firmy Łączyńscy, znany z kilku ostatnich zlotów. W tym roku jednak większą uwagę zwracała trajka na jego pace.
Jest to trajka zbudowana na silniku Audi V osiem cztery dwa trzysta koni. No, można na niej trochę poszaleć.
Taka trajka, chociaż z silnikiem Audi, to typowy pojazd z Ameryki. Równie popularne są tam marki Freightliner i Mack, obecne również na naszym zlocie. W naszym kraju służą one wyłącznie jako lwy salonowe lub maskotki firmy. Ewentualnie pełnią rolę reprezentacyjnych ciągników holujących naczepy targowe lub wystawiennicze, jak pojazd firmy Acana. Za to coraz większą grupą stają się pick-upy amerykańskie, zarówno te współczesne, jak i te nieco starsze. W przeciwieństwie do swoich większych braci, łatwiej je sprowadzić i utrzymać, co i tak nie oznacza, że są tanie w eksploatacji. Silniki o pojemnościach grubo przekraczających cztery litry trzeba czymś napoić. Najlepiej jednym dwudziestolitrowym kanistrem na każde sto kilometrów.
Natomiast legendarne ciągniki amerykańskie słabo nadają się na nasze drogi, zwłaszcza w zastosowaniach czysto transportowych. Są zbyt długie, mało zwrotne, mało ekologiczne i wyposażone w niesynchronizowane skrzynie biegów. Taki stan rzeczy zniechęca do innego użytkowania niż tylko ekspozycyjny. Z drugiej strony to, co archaicznie mogłoby wyglądać ze współczesną naczepą na siodle, jako prywatny kaprys czy fanaberia, nabiera zupełnie innego znaczenia. To prestiż i styl, co w czasach bezdusznych aut z zaprogramowaną datą śmierci robi duże wrażenie. Na trzynastym Master Trucku pojawiła się zupełna nowość. Połączenie dwóch światów, starego i nowego. Obok ciężarówek liczących setki koni mechanicznych, w tym roku wystąpiły także pojazdy o mocy od dwóch do czterech koni, czyli bryczki i powozy, także ważne w historii U S A. Skąd się wzięły konie napędzane owsem wśród ciężarówek, próbował ustalić nasz reporter.
To jest odwieczny motyw Mustangów pędzących przez amerykańską prerię i te ciężarówki Route sześćdziesiąt sześć, też to się z tym wiąże. A przecież mamy na placu też motywy takie na ciężarówkach, mamy amerykańskie samochody. To wszystko się zawsze gdzieś tam prze, przemieszcza, prze, przeplata.
Czyli związki końsko-ciężarowe na zlocie są, jak widać, zupełnie naturalne.
Zgłosili się do nas e, właściciele tych bryczek i tych zaprzęgów konnych z taką propozycją, że znają Master Trucka i widzą, że to mogłoby ze sobą zagrać. Myśmy podłapali ten pomysł, bo pomyśleliśmy sobie, że przecież cały transport wywodzi się od koni. Kiedyś były, były tylko wozy konne, e, później dopiero wynaleziono silnik i powstała cała motoryzacja. Dlatego jak gdyby w tej edycji wracamy do korzeni, do historii, łączymy te dwie rzeczy.
Podobne zdanie ma wicemistrz świata w powożeniu Bartłomiej Kwiatek, którego odwiedził redaktor Maćkowiak.
Tego się nie da porównać naprawdę do niczego. To ja też jestem kierowcą ciężarówki, bo wożę swoje konie, zresztą autem, które mamy tutaj za sobą. Natomiast e, nic nie daje takiej frajdy jak, pra, jak praca ze zwierzętami, poczucie pewnego, pewnego rodzaju więzi, radości, ten, ten koń też odczuwa, czasami ma lepszy dzień, gorszy dzień.
Bartłomiej Kwiatek łączy pasję z pracą i czerpie z tego ogromną satysfakcję.
Przez e, jedenaście lat pracy w, w stadzie Ogierów Książ, niedaleko Wałbrzycha, udało nam się wywalczyć dwadzieścia trzy medale Mistrzostw Świata i Mistrzostw Polski. Na dzień dzisiejszy żyję z treningu koni, żyję z tego, że jeździmy po różnego rodzaju show, zawodach, mistrzostwach świata, po to, żeby trenować konie i po to, żeby nasze polskie konie były na świecie czymś więcej niż tylko konie.
Co ciekawe, wielu kierowców ciągników siodłowych nazywa swoje auta końmi, a naczepy wozami. Zaś na samych szoferów w niektórych regionach Polski mówi się wozacy czy woźnice. Powiązania z końską epoką są więc nadal żywe, ale obecność bryczek konnych na zlocie to także inne powiązania. Pęd w bryczce jest bardziej odczuwalny niż w kabinie ciągnika siodłowego. Dlatego współczesne wersje powozów to bardzo nowoczesne pojazdy.
Proszę zobaczyć, hamulce tarczowe z porządnymi zaciskami, normalnie klocki. E, jeszcze brakuje nam chyba tylko tarcz wentylowanych.
Technologia i wykonanie bryczek wyczynowych zbliża się jednak do najnowszych ciężarówek. Pojazdy zawieszone są na poduszkach pneumatycznych, a rozwijane przez mistrzów duże prędkości wymagają skutecznych układów hamulcowych. Skuteczność hamulców mogliśmy zobaczyć w trakcie zawodów w powożeniu ekip przebierańców. Wystartowały ekipy Rzymian, lekarzy, pielęgniarek, górali, Saracenów, niemowlaków oraz Batman z ferajną. Jednak sama rywalizacja była całkiem na serio. Wrażenie robiły konie, odporne na fajerwerki, głośną muzykę i krzyczących kibiców, a przy tym posłusznie i precyzyjnie wykonujące polecenia woźniców. Zadaniem znajdujących się na tyle powozów pasażerów zwanych luzakami jest balansowanie i ochrona pojazdów konnych przed wywróceniem. Połączenie koni mechanicznych z żywymi okazało się świetnym pomysłem.
dziesięć punktów, kochani.
Powrót do korzeni transportu lądowego, tradycja i nowoczesność, a także niezwykłe emocje na pewno zapadną głęboko w pamięć uczestnikom trzynastego zlotu Master Truck. Podobnie jak skoczne rytmy, nieustannie dobiegające z głównej zlotowej estrady.
Nieraz tak myślę, co by było, gdybym się znalazł nagle w Nashville. Muzyka country, motocykle i nocne bary pełne dziewczyn. Tam zawsze nocą tętni życie i nikt za kołnierz nie wylewa. Wszyscy na gazie rozbawieni, Skynyrd grają tak jak trzeba. Polska to jedno, Stany to drugie, bo to tak właśnie jest. Ty musisz wybrać jedną drogę. Hey, U S A, red, blue and white. Hey, U S A, red, blue and white.
Czasem ty nie wiem, co mam robić. Odpalam silnik, ruszam w drogę. Wkurzony jadę gdzieś przed siebie, bo cóż ja więcej, więcej mogę. Polska to jedno, Stany to drugie, bo to tak właśnie jest. Ty musisz wybrać jedną drogę. Hey, U S A, red, blue and white. Hey, U S A, red, blue and white. Hey, U S A, red, blue and white. Hey, U S A, red, blue and white.
Sponsorem programu było Prawo i Transport, reprezentujące przewoźników przy kontrolach firm.
Sponsorem audycji był Experior Transport, zatrudniający polskich kierowców w U S A.
Sponsorem programu był Fuchs, producent olejów do nowoczesnych silników samochodów ciężarowych.
Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych.